Witam was, drodzy widzowie. Co prawda to nie jest bitewka, ale to jest aneks do drugiej bitwy tygrysem, którą wrzuciłem, ponieważ nie nagrywałem wtedy. Trochę taki, e, no można powiedzieć, niezadowolony do końca z tej pierwszej bitwy, ale druga bitwa tygrysem okazała się dla mnie niezwykle pomyślna. Jako początkujący gracz, a to potocznie się <laughs> nazywa noob, no serio myślę, że się nieźle to udało, ponieważ zdobyłem tutaj odznakę mistrzowską pierwszej klasy, ogień skuteczny, zadaj pojazdom przeciwnika więcej uszkodzeń niż wynosi liczba P W twojego pojazdu, zniszcz cztery lub pięć pojazdów przeciwnika, ja zniszczyłem chyba cztery, traf przeciwnika co najmniej dziesięć razy z rzędu, strzelec wyborowy, model Kaja czwartej klasy, nie wiem co to jest, coś za bohatera bitwy. Aha, sierżant armii brytyjskiej celowniczy. Strzelec pancerny, traf pojazd przeciwnika co najmniej pięć razy z rzędu, za każdym razem przebijając pancerz i jeszcze brutal. Także będąc początkującym graczem, zadałem tym tygrysem dwa tysiące trzydzieści siedem uszkodzeń, zniszczyłem cztery pojazdy. E, to, to jest jakieś chyba doświadczenie czy coś. Także raport szczegółowy, trafienia bezpośrednie szesnaście, z oddanych strzałów siedemnaście, dwanaście przebić. E, tutaj z dystansu większego nie było strzelane. Uszkodzone, zniszczone pojazdy przeciwnika pięć na cztery. No i dobrze, także powiem wam, że podoba mi się ten tygrys. Uważam, że jest mocny, działo ma dobre, no trochę wolno jeździ, ale to tak jak tygrys. I myślę, że będę sobie nim grał, ponieważ jest to pojazd za obligację. Skupię się na rozwoju polskiej linii niszczycieli. No i jeszcze artylerią chciałem sobie pyknąć, bo strasznie mnie ci arciarze denerwują, wkurzają. A ciekawy jestem, jak to jest z drugiej strony znowu być arciarzem, nie? Czy tam grać babokiem.
Eee, mam nadzieję, że materiał się podobał. Zachęcam do obejrzenia tej bitwy mm, numer dwa. Wrzucam ją razem z powtóreczką i komentarzem. Eee, zachęcam do subskrypcji kanału. A co ci zależy? Daj tą subskrypcję. Najwyżej sobie odsubujesz, jak ci się nie spodoba. No i łapkę w górę. Zapraszam też na live'y, jak będę je robił. Miłego wam życzę. <laughs> Trzymajcie się. Na razie. Cześć.